Co się stanie, jak dzieci zostaną same w domu? Jak się dobrze spało. Dzieci, chodźcie na dół. My dzisiaj wychodzimy do kina z ciocią i wujkiem, a wy zostajecie z... Jak one miały na imię? A, dobra, zaraz wam powiem, muszę sobie przypomnieć. Przypominam. O, już wiem. Z Klarą i Gabrysią. I z Klarą i Gabrysią. A o której wychodzicie? My będziemy tak wychodzić około 10:00? Dobra, może być. Idziemy do mamy na dół. O, ja chcę dzieci. Cześć, mamo. O, cześć dzieci. Dzisiaj na obiad spaghetti. Właśnie tarkuję ser. O, fajnie, że będzie dzisiaj spaghetti. Dzieci, ja mam dla was super niespodziankę. Zaraz przyjdę z tym z auta. Ania, ciekawe jaką. Okej, teraz tylko wezmę te koty i je z auta wyciągnę. Dzieci, ostatnio z tatą przygarnęliśmy wam słodziuśkie kotki. Kotki, jakie słodkie. O, niedługo chyba ciocia i wujek przyjadą. O, cześć, już jesteście, fajnie. Ej, Lenka, posłuchaj, co wymyśliłam. No, co wymyśliłaś? <laughs> Ale śmieszne. Ej, ej, jak, przecież ja jestem Gabrysia, Boże. Ej, Ania, patrz, co wymyśliła Klara. <laughs> Jakie to śmieszne. Dobra, musimy iść do złej i musimy iść z tym nagrać TikToka na górę. To będzie piękne. Cześć widzowie, patrzcie, co wymyśliłyśmy. Usłyszcie tą piękną piosenkę. Czy ja pierdnę sam? Czy ja pierdnę sam? Czy ja pierdnę bez swej żony sam? Fajnie to wyszło. Ej, dobra, idziemy już do tego kina, bo ten. No muszę się... No bo dzieci już chcą chyba same zostać w tym domu.
No dobra, możemy iść, tylko ja się muszę przebrać. Ej, chcesz jakieś ubranie? Oczywiście, że tak, Nikolu. Dobra, no to co chcesz z mojej szafy? O, ja już wiem, to jest piękne ubranie. O, ja chyba też już wiem. O, jak ładnie wyglądam, co nie? No ja też bardzo ładnie wyglądam w tym twoim ubraniu. Ej, wiesz co? Może byśmy poszły tak szybko, bym skoczyła do fryzjera, bo coś mi nie pasuje ta moja fryzura. Zmieniłam sobie na czarną i sobie w ogóle fryzurę. Zmieniła tak, no, zafarbuję sobie włosy. Ale to tylko tak na jeden dzień, żebym już później wróciła do swoich dawnych blond włosów. Ej, no, będziesz ładnie wyglądała. I poproś o jeszcze jakieś ozdoby. Okej, pewnie będzie ładnie. No, na pewno. Dzień dobry pani. O, dzień dobry. Ja przyszłam sobie włosy na czarno zafarbować, zrobić jakąś ładną fryzurę. Dobrze, a czy to ma być taki kolor utrwalający na 2 lata, czy taki na jeden dzień? No chyba bym wolała na jeden dzień, żeby mi się później to zmyło, jak będę się dzisiaj wieczorem kąpała. Dobrze, to będzie 5 złotych. O, jak pani tu ma tanio. Pani mi normalnie życie ratuje. Oj, wiem. My tak tanio mamy dlatego, żeby dużo ludzi przychodziło. No, bo to jest taki mały fryzjer, mamy tylko 3 przyrządy. No, więc ten. A pani by chciała i w ogóle jakąś torebkę, bo ja mam tutaj taką ładną czarną, a ona się nie nadaje na innych ludzi, bo ludzie są za wysocy. No taką torebkę. Pewnie, żebym chciała, ale na początku niech pani mi pofarbuje włosy na czarno, zrobi mi jakąś fryzurę i da kokardkę. A to za 3 rzeczy to będzie już 15 zł. Dobrze, zapłacę 15. Już idę po portfel. Proszę, 15 zł. O, dziękuję bardzo. Proszę siadać do fotela. Więc tak, na początku dajemy farbkę. Cici, cici, ci, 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 ci. Już farbka nałożona. Więc teraz fryzura. Czeszemy, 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 czeszemy. Dobrze, już gotowa fryzura. Oh my god, jak ja pięknie wyglądam. Do widzenia. Patrz, jak pięknie wyglądam. No faktycznie.
Dobra, dzieci, my już lecimy. Ej, dobra, no to co robimy? Może byśmy zrobili jakąś imprezkę? Ej, no dobry pomysł. Chodźmy na dół, włączymy jakąś muzykę. Co by tu włączyć? O, już wiem. Pyk, dobra, już wiem. O nie, reklama. O, mogę kliknąć. Jej, impra!
Wielki badyl znany na całym świecie. Tung tung wali bas na parkiecie. Każdego straszy ten tuczek i bęben. Tańcz, bo do ciebie przybędzie. Życie to brainrot, nie ma ratunku. Odpalasz TikToka, myślisz o tung tungu. Mam se, jak widzę tego ziomeczka. To największa sigma z rodziny Sahurów.
Golbiro! Golbiro, Golbiro. Chuj.
Twoja dziewczyna ma mnie zapisanego jako tralalero tralala. Po tylu ranach znów pani gra taka, ta wchodzę w jej głowę jak brainrot. Aj mama, ej! Tung tung samur i rastafari nie kuzyni. Duet jak bombardilo, krokodilo i tralala. Pomyślałbyś, że to kuzyni. Mordo, w tej grze trzeba być twardszym niż tung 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 sahur. Też pioniery go
Puk, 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 puk. O nie, to chyba rodzice już wrócili. O nie, wyłączajmy telewizor. Uff. Dzieci, już wróciliśmy. Oj, w końcu jesteście. Co robiliście? A my się bawiliśmy lalkami, ale teraz zeszliśmy, żeby wam otworzyć. Aha, dobra. Koniec odcinka na dzisiaj.